Informacja z ostatniej chwili. Pan mm, zgodził się pomóc rodzinie. W jaki sposób i dlaczego?
Dzień dobry Państwu. No, przede wszystkim jestem twórcą Nowego Ekranu, a również Fundacji Nowy Ekran, która między innymi zajmuje się pomocą dla osób pokrzywdzonych. Śledzę historię rodziny Magdziaków z wielkim zaniepokojeniem i muszę powiedzieć, że to, co się zdarzyło, jest wprost niesłychane. Wydaje mi się, że to wymaga gruntownej analizy, ale przede wszystkim najważniejsze jest życie, prawda? I e, oferuję rodzinie Magdziaków dom. <clears throat> Przepraszam, trochę się wzruszyłem, ponieważ ja również mam sześcioro adoptowanych dzieci, prawda? I oferuję tym dzieciom dom. Od zaraz.
Czyli rozumiem, że rodzina może się w jedenastoosobowa rodzina przenieść do Pana domu, tak?
Oferuję im dom, niezależny dom, tam jest wszystko, kuchnia, łazienka, pokoje. Wydaje mi się, że taka rodzina wymaga pomocy i z największą przyjemnością takiej pomocy udzielimy jako Nowy Ekran, jako Fundacja Nowego Ekranu i ja osobiście.
Czy może już wie Pan, czy jak to będzie mm, prawnie jakoś trudne do rozwiązania?
Nie jestem prawnikiem, trudno mi wnikać w, w problemy prawne. W każdym razie ten dom będzie do dyspozycji rodziny Magdziaków od zaraz, jeżeli to jest takie, taka konieczność. I, i no, a wszystkie problemy prawne, wydaje mi się, mogą być zawsze rozwiązane, bo to najważniejsze chyba jest człowiek, a nie problem prawny, który, no przecież problemy prawne nie mogą kierować człowiekiem, życiem człowieka czy rodziny tak bardzo pokrzywdzonej przez system, który no niestety nie, nie, nie pomaga im żyć.
Bardzo dziękuję Panu.